Nienawidzę tygrysów.
Ale ładnie się palą.
Sierżant Brooks, druga pancerna. My też spotkaliśmy tygrysa. Teraz jest nas dwóch.
A ten też ładnie się palił.
Jedźcie za nami. Szturm na miasto już się rozpoczął. Musimy się pośpieszyć.
Hej, sierżancie Brooks! Dlaczego Thunderbolt? Dlaczego piorun? Żeby nieprzyjaciel trząsł się ze strachu od samej nazwy?
Coś w ten deseń.
Hmm, mój Firefly też potrzebuje imienia. Nazwę go Betsy.
I na słowo Betsy wrogowie będą trzęśli portkami?
To na cześć mojej babci. Była całkiem groźna.
Wróg na trzeciej! Załatwcie najpierw Stuga!
Hej, Sherman, śpicie tam? W samą porę. Ja, wy szkodniki. Niezły strzał, Sherman. Fajnie, że znowu działacie. I jeszcze dwóch na koncie. Sierżancie Brooks, gdzie mój medal?
Najpierw zajmijmy miasto, potem się zobaczy.
Ha, jak zwykle.
Jak się czujesz? Doszedłeś do siebie? Medycy zajmą się tobą później. Teraz liczy się każde działo. Natarcie już się rozpoczęło. Spóźniliśmy się, więc nieprzyjaciel skupił się na drugiej flance. To nasza szansa. Atakujemy natychmiast. Przebijemy się do miasta i ściśniemy ich z obu stron. Jedź za nami i unikaj smoczych zębów. Mają w polu kilka rzędów tych betonowych kłów. Ale to nie szkodzi, przejdziemy. Musisz tylko mnie słuchać i wykonywać moje rozkazy szybko i dokładnie. MacLeod i ja będziemy cię osłaniać. I nie przejmuj się jego żartami. Każdy radzi sobie z sytuacją na swój sposób. Naprzód! Natarcie już się rozpoczęło. Musimy się pośpieszyć.
Wymyślmy też imię dla Shermana.
Na cześć twojego dziadka?
Ha! Miał na imię Rory. To na pewno wystraszy wroga. Boję się tylko, że nie potrafisz tego napisać. <laughs> A może Bojowóz? Co powiesz na takie imię?
Eee, brzmi jak coś strachliwego.
No to jazda! Zróbmy kilka nowych dziur w tej kupie złomu.
Zniszczony. Ruszajmy do miasta.
Co powiesz na maszyna śmierci?
Brzmi groźnie, ale <laughs> niezbyt oryginalnie.
I kto to mówi, panie Piorun? Nasi chłopcy wiedzą, co robią. Co za spektakularne fajerwerki!
Dwóch przeciwników na dwunastej. Ognia!
Maszyna śmierci! Ognia! Ognia! Ach, potrzebujemy krótszego imienia.
To niemiecki pancer! Przeciwpancernym ognia!
O, rany! Było blisko!
Dowódco, miejcie oczy otwarte.
Ogień prawą stroną. Działo samobieżne na dwunastej. Rozwalić to w trymiga.
Co za kawał... Odpowiesz za to! Fuksiarz, użyj wszystko w porządku, fuksiarz! Brakowało nam tu twojego stylu.
Do plutonu, nowy wróg. Ruszajcie do centrum, oczy dookoła głowy.
Wow! Dla każdego wystarczy! Dalej! Zjarać ich!
Dobra robota. A teraz czyścimy ostatni plac. Naprzód! Uwaga, wrogów jest więcej niż się spodziewaliśmy.
Ej tam, fuksiarz, może mały zakładzik? Dalej! Zjarać ich! Co za ogień! Gorąco było! Ha! Szacuneczek! Już kawał czasu nie widziałem czegoś takiego.
Dzięki za pomoc. Wygraliśmy tę walkę, ale czeka nas jeszcze sporo bitew.
Ej, sierżancie Brooks, co z tym medalem?
Dobra, dobra, Betsy.
Ha!